Witam i zapraszam do prezentacji monety irlandzkiej. Prezentowana moneta pochodzi z roku 1942, sprzed wprowadzenia w Irlandii systemu dziesiętnego. Rząd Wolnego Państwa Irlandzkiego uchwalił ustawę o monetach w 1926 roku, która upoważniła ministra finansów do produkcji i emisji monet ze srebra, niklu i brązu. Powołano komitet, który zalecił, aby monety przedstawiały serię rodzimych zwierząt ze względu na ich centralne znaczenie dla głównej rolniczej gospodarki Irlandii. Były to koń, łosoś, pies wilczarz, byk, zając, kura, świnia i ptak. Pierwsza seria monet irlandzkich składała się z 8 monet, w tym srebrne półkorony, i po raz pierwszy została wydana 12 grudnia 1928 roku. Harfa została wybrana na awers monety, ponieważ była heraldycznym symbolem Irlandii przez wiele stuleci. W latach 1928-1939 na awersie monety pojawił się napis Wolne Państwo Irlandzkie, który został zmieniony <clears throat> na napis Irlandia w roku 1939. Wtedy też wprowadzono drobne zmiany w wyglądzie konia i harfy. Od roku 1951 zmieniono skład monet i półkoronówkę zaczęto bić w miedzioniklu. A 15 lutego 1971 roku, kiedy w Irlandii wprowadzono system nadziesiętny, wycofano z obiegu niektóre monety, w tym półkorony. Nasza moneta pochodzi z roku 1942 w nocie MS64 z okresu Republiki Irlandii 1939-1969. Moneta obiegowa. Bita była w latach 1939-1943. Stop srebra 750, bok ząbkowany, awers, rewers, układ nieodwrócony. Waga monety 14,14 grama, średnica 32,3 mm, grubość 2,2 mm. Nakład 286 tysięcy sztuk. Na awersie monety napis po lewej stronie Irlandia, po prawej data 1942, w centralnym miejscu harfa. Na rewersie Na rewersie monety wizerunek konia w lewo, rasy irlandzkiej myśliwskiej. Na otoku opis z tobą koroną. U dołu monety nominał 2 szylingi i 6 pensów, co stanowi wartość 1/2 korony. Po prawej stronie na dole inicjały projektanta PM. Piękna moneta ze śladami, jak widać, patyny, z pewnym połyskiem i lekko widocznym lustrem. Pięknie zachowane elementy harfy i wizerunku konia. Z uwagi na krótki okres bicia i zużycie obiegiem, monety irlandzkie są poszukiwane i chętnie dodawane do kolekcji. W ładnych stanach często są trudne do znalezienia, szczególnie srebrne, ponieważ albo już istnieją w pewnych kolekcjach, albo są dość zużyte. Zachęcam do zainteresowania się monetami irlandzkimi i zapraszam na kolejny film. Dziękuję.